Pogoda nie jest za specjalna. Bateria jest przygotowywana do szybkiego ładowania. No ale... Kto widział, że w Chorwacji może padać deszcz? No to właśnie pada, się okazuje. I robimy kolejne ładowanie. Tylko tu pan się gdzieś chyba lekko zgubił. Też mówili, nie jedź ta Teslą, bo się nie da ładować. No komuś tu zepsujemy dzisiaj humor, bo się musimy gdzieś podłączyć. Może tam. Jeszcze mamy w trzydziestu pięciu procentach naładowaną i niestety piętnaście kilowatów na razie idzie. Popularna stacja Supercharger do osiemdziesięciu nam będzie ładowała. Ale na razie ze względu na to, że jest dużo samochodów, to ta prędkość jest żenująca. Godzina czterdzieści czas ładowania.
Nie, zaraz się to zmieni.
Rozkręci się, myślisz? Mam nadzieję. No włączyłem tu ładowanie czasu. E, czy czas ładowania. E, I jeszcze może nagram sobie e, podróż. Przejechaliśmy tysiąc czterdzieści jeden kilometrów, średnia czternaście i dziewięć. No i ładujemy. Rozpędza się powolutku, niestety, ze względu na ilość samochodów, ale napisało nam, że jak się tu naładujemy na trzydzieści minut, to już będziemy za Makarską i ja sobie wezmę swoją kurtkę przeciwdeszczową. To jeszcze są te ceny w, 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 w kunach, w przyszłym roku będą w euro. Asortyment podobny. Ja sobie może wezmę takiego Red Bullka wypiję. O, i to będzie dobre. sześć kun tutaj kosztuje.
dziesięć.
A dziesięć kun, czyli to jest sześć dwadzieścia dziewięć na dzisiejsze, a to dwadzieścia cztery kuny przewodnika, czyli piętnaście zyla.
sześć dwadzieścia dziewięć.
I tutaj na przykład nie było się, nie dało się płacić kartą, bo jesteśmy w takiej jakiejś, o, kawiarence, nie? I tutaj tylko papierki działały, także dobrze, żeśmy papierki sobie przywieźli. Czy jest tak zwana wymiana tu, ku, kurnu, turnusów, czyli będzie obłożenie na tych stacjach, bo tam na kolejne widziałem, że nie ma żadnego miejsca, dlatego tutaj zjechałem. Korki na autostradzie sakramenckie się zaczęły, dlatego żeśmy pojechali trochę wcześniej, żeby się nie ładować przez całą Europę w te korki. Nam zostało czterysta kilometrów, to może jakoś damy radę. E, no i się rozpędziło do pięćdziesięciu kilowatów, nie za bogato, ale co ja na to poradzę? Trochę będzie dłuższy ten czas. Co prawda do kontynuowania podróży pisze, że pięć minut mamy, ale jak chcę sobie tak dojechać, no nie do pięćdziesięciu procent, tylko bym chciał ze siedemdziesiąt osiemdziesiąt mieć. Bo bym chciał tam jeszcze na miejscu potem wrócić do stacji. Albo jeszcze, może tam jeszcze przy samym
Jeszcze musimy na zakupy jechać.
na zakupy jechać.
Do spożywczego.
No ale to z grupą chyba. Przejechaliśmy dramatycznie, dojechaliśmy do stu kilowatów i tutaj tak naprawdę to jest maks tej stacji, bo ona jest starego typu. No, teraz to jest tłok. sto procent zajętości. A ile jest? dwa, cztery, sześć, osiem stanowisk. Wszystkie zajęte.
Mhm.
Dobrze tu musi światło przygasać w okolicy. Jak pokazywać rzeczywistość, to pokazywać rzeczywistość. Podjechały jeszcze dwie i stoją w kolejce. Czyli muszą sobie doliczyć chwilu, nie? Tylko tu będzie rotacja, no w miarę szybka. Tylko, no to stara ładowarka, ona w tym momencie dzieli jak gdyby tą moc po dwa samochody, czyli jak normalnie by się stówkę ładowały, to leci im po pięćdziesiąt. No my się już kończymy za trzy minuty ładować, tak więc zaraz se goście zaparkują. Przyjechała biała chmurka, hałaśliwa. Dobra, już dojechałem do siedemdziesiąt dziewięć i ostatnie tankowanie kosztowało sto siedemdziesiąt cztery kuny, czyli dojazd do e, tej, jak ona się nazywa, Makarskiej. Kosztował nas siedemset koron, e, dziewiętnaście euro i sto czterdzieści siedem kun, co można policzyć. A my jedziemy dalej. Już na miejsce dojedziemy na tym, tak więc można skończyć temat ładowania. Wygląda prędkość autostradowa w momencie, kiedy jest wymiana turnusów. Dwa pełne zablokowane pasy, chociaż ten drugi może będzie szedł szybciej. No i czterdzieści sześćdziesiąt średnio. By nie było za wesoło. Czwarta sztuka w kolejce. Tak to jest. Nie kupujcie tych elektryków, to jest straszne gówno. Całe życie spędzicie na stacji ładowania, niestety. Jak se kupita te Tesle i inne elektryczne, to żeby nie było, że nie uprzedzałem. Tak to wygląda na wymianie turnusu. Nie wiem, czy nie wyjedziemy jeden dzień wcześniej albo jeden dzień później, bo to przecież szale-, szaleństwo. To tak tragicznie, w sześć minut żeśmy się... Przybył nawet pan, że tak powiem, od z Tesli, który nas tu zapytał, co byśmy chcieli zmienić, żeby powiedziałem, żeby było więcej i mocniej. On mówi, że w, na Chorwacji jest problem z energią elektryczną. Jest kłopot, żeby...
Z powodu suszy.
Tak, z powodu suszy, bo są szczytowo-pompowe instalacje i to jest problem, żeby to rozszerzyć, ale będą nad tym pracować. Wziąłem Jaffa Delicję. Trzeba wytestować coś nowego, chociaż nie spodziewam się, żeby to była jakaś fantastyczna fantastyczność. Czekolada, bo no właśnie dostałem od grupy, która jest kawałeczek przed nami, że jest korek jeszcze na dwie godziny, tak więc emergency, jakby nam energii zabrakło. Obserwuję rotację, dobry punkt jest do ładowania. Jest sytuacja taka, tutaj widzę, że coś nieczynnego jest, no mogłoby hulać, że w Polsce Tesla poszukuje miejsc pod stację ładowania gdzieś przy trasach. Jak ktoś jest właścicielem i może, na przykład przy swojej jakiejś biznesiku, bo tutaj wszyscy siedzą, kawki piją i generalnie zamawiają dużo. Bo jednak przy takiej małej mocy, bo tu są powolne, pięćdziesiątki, przy takiej ob- obłożeniu, no to chwilę się tu siedzi.
Widzę, że da się też i w płetwach tu dobiec. Jest nieźle. Jest rotacja, ale też przybywa kolejnych zainteresowanych.
Trzy, cztery, pięć, sześć na pewno, bo sześć widzimy.
Sześć w kolejce, także można powiedzieć, że żeśmy z fartem zajechali, bo pięć minut było stania, tu koleja sakramencka. Ale dobra, ustalmy sobie teraz dalszy kierunek jazdy.
Asia tam pisze.
Fajnie sobie na trasie znaleźć takiego jakiegoś dżigita, co to jedzie z dobrą prędkością i jest dużym samochodem, to wtedy fajnie się za niego chowacie. On wam tutaj rozbija głównie wiater i wtedy mniej elektronów z baterii się zużywa, a jedzie się tak żwawo.
Jedź na południowy wschód, pozostając na A jeden przez dwieście sześć kropka trzy kilometra.
O, właśnie mi napisał, że muszę się podładować przed końcem, bo za trochę zaszarżujemy, za dużo. Żeśmy teraz skończyli i cały czas żeśmy tak średnio, no myślę, że sto sześćdziesiąt lecieli za tym klocem i zużycie szesnaście. To jest dobra taktyka, żeby jechać szybko i nie zużywać baterii. Polecam. Na ostatnich dwudziestu pięciu kilometrach piętnaście i pół, a na ostatnich dziesięciu czternaście i siedem. No to spokojnie możemy się przemieszczać sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt i nie ma problemu. Stoimy i stoimy. Chciałem ich dymnąć przez C P N, ale niestety nie tylko ja, jak się okazało. Nam pojawiają takie krajobrazy fajne. I ogólnie, no gdyby nie to, że dzisiaj wszyscy jadą na kolonię razem z nami i jest korek, który ma dwieście siedemdziesiąt kilometrów, to na pewno byłoby fajniej. No ale niestety, życie takie, patrz, ten kor tam w dół się ciągnie kilometrami, matko kochana jedyna.
Mhm.
I tam u góry jeszcze gdzieś, jest. Żeby nie było, że tylko stoją elektryki do stacji benzynowej. Spaliniaki też stoją, tylko tyle, że im trochę szybciej zejdzie. Na zjeździe trochę widać, jak to wygląda. W jedną i w drugą stronę. Turnusy się mijają. Jedni już wracają do Arbajtu, a inni jadą moczyć nogi w Adriatyku. Mi za wykres wyszło tak przy ostrzejszej jeździe. Ja teraz sprawdzam jeszcze wykresy i tak, sprawdza się ten cały, cała akcja, jeśli chodzi o, o jechanie za kimś. Tylko tak, po pierwsze nie powyżej dwustu, bo powyżej dwustu to już przestaje działać. I po drugie nie za małym, bo jak jechałem za M trójką, to no to to nie działało za bardzo, duże było zużycie, ale jak lecicie za takim, no nawet już chociaż takim, nie, który wam wzbija to powietrze, bo to jednak w kwadracie prędkości opory rosną, no to jest zaskakująco dobrze. Ostatnie dziesięć kilometrów trzynaście i pół, a żeśmy cieli ze sto sześćdziesiąt, no tutaj też na pewno średnia była sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt na tym odcinku dwadzieścia pięć kilometrów.
No i tu właśnie, gdzie mi dwadzieścia wskoczyło, to żeśmy lecieli za tą, za tą M trójką i ona nie daje, nie daje takiej mocy. Poza tym już żeśmy się dwieście plus o-, ocierali, to chyba też już za szybko. sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, ee, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, może tak nawet. trzynaście i pół średnie zużycie, a było cięte tak, że matko kochana jedyna. Jak tak sobie zacinacie też trochę mocniej, gdzie można, to nie ma przygotowania do ładowania, bo macie nagrzaną baterię, jak tak dajecie. Nie marnujecie cza-, nie marnujecie energii na podgrzanie baterii, tylko na, na prędkość, szybkość i w ogóle na, na przyjemne rzeczy, nie na ciepło do baterii. Bo jak jadę normalnie tak te sto dwadzieścia, sto trzydzieści, to, to mi dziesięć minut przed dojazdem podgrzewa baterię, a jak jadę troszkę szybciej, to nie ma tego problemu.